A myśleliście o tym, co by było, gdyby Mysterio był, nie wiem, raperem, nie? Wiecie, że mister Yo, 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 ziomek. Dobra, ziomek, zarapuj coś.
Cię boli? Czy aż tak cię to boli?
Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Jak wiecie doskonale, jestem wielkim fanem Marvela.
Kto pytał?
Zdecydowanie bardziej lubię Marvela od D C, chociażby mam również wiele komiksów. Nie jestem tu po to, by się nim pochwalić, ale jestem tu się pochwalić, że na przykład w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim ja już czytałem. Nie no, żart, nie czytałem, bo oczywiście wtedy nie żyłem. Niemniej jestem tak wielkim fanem Marvela i Pająka między innymi też, chociaż moja miłość do tego bohatera była zdecydowanie większa, gdy byłem mały, brała się głównie stąd, że mój brat po prostu ubóstwia tą postać. Dla niego jest top jeden, dla mnie top jeden postacie to znowu bardziej X-Meni.
Jeszcze, jeszcze bardziej, bardziej super, super są duże kraby przytwierdzone do wielkiego czołgu z kilkoma działami.
No i wiecie, miałem najwięcej komiksów po prostu, dlatego ja go tak bardzo lubiłem. A dzisiaj, gdy poznałem innych bohaterów, lubię ich trochę mniej. Niemniej lubię nawet czasem wracać do tak starych komiksów, które pokazują te początki chociażby bohaterów. No, nie ukrywam, oczywiście mają one swój klimat. Ja wiem, że dla was to jest w ogóle komiks waszego dziadka, bo nawet czasem może już pradziadka. Niemniej miały swój prosty klimat, fajnie. A jeżeli chcieliście zobaczyć Spidermana, który łapał y, bomby, czy tam jakieś sowieckie rzeczy siecią, to polecam. A czy polecam ten magazyn? No to się przekonajmy. Tylko musicie wytrzymać tu najbliższe kilka minut.
Ile?
W ogóle, żeby nie było, to mamy w ostatnim czasie naprawdę mocną reprezentację właśnie stajni Marvela w gazetkach, bo kilka dni temu wyszedł również Avengers, ja go również w tym tygodniu recenzowałem i naprawdę to jest póki co topka tegorocznych numerów. Czy to jest w topce? No chyba nie do końca, ale wciąż może być mocno rozważany, bo Mysterio nie jest byle jaką postacią, to nie jest postać występująca w nie wiadomo jak wielkiej ilości tutaj zestawów oraz no gazetek to w ogóle nie, więc jakby się jaram. I gdyby nie hashtag współpraca z wydawnictwem Blue Ocean, to i tak wziąłbym te dwie dyszki i poleciał po ten numer trzeci w tym roku, no bo może i karta mnie nie jara, no ale gdybym zbierał, to mnie jarała. Za to jarają mnie majty Spidermana.
Get some help.
Kim jest Mysterio? No to chyba już ustaliliśmy, że mister Yo jest raperem, nie? Co prawda może i ukradł y, akwarium od swoich rybek, włożył na głowę, ale oj tam, oj tam. A skąd wiem o tym akwarium? Od Spider-Szpiega. Spider-Szpieg! Spider-Szpieg! Ej, skąd oni wiedzą o moim kompie? Pamiętajcie, że wiele innych magazynów również wyszło. O, w sumie to jeszcze muszę zrecenzować, nie? Ha, kilka lat temu jarałem się kanałem Generator Frajdy, a dzisiaj pozostaje mi jarać się Generatorem Iluzji. A mówię o magazynie Star Wars, to to chyba warto też wspomnieć o Jurassic World, no bo ten również w komiksie się pojawia, choć to oczywiście iluzja. Oj, takiego Elektro jako jedną z kolejnych figurek w magazynie też bym chętnie przytulił.
Również jest bardzo ciekawa gra planszowa Bitwa o Nowy Jork. O, takiego Daredevila też bym w magazynie przytulił. O, Spider-Noira, ho ho. Wiele figurek bym przytulił, szczególnie w magazynach. Przytuliłbym również nagrodę, nie wiem czy ty też, ale jeśli tak, to takie są do wygrania w tym numerze. Bardzo mi się też podoba to, że po komiksie mamy taki quiz. Fajnie, wiecie, w czasach TikToków, tego wszystkiego szybkiego, szybkiego strzału dopaminy i tak dalej. Fajnie, że mamy coś, co sprawdza naszą wiedzę, na ile się skupiliśmy na komiksie. Nie, naprawdę spoko. Tak samo jak naprawdę spoko, mimo wszystko jest przyszły numer, no bo jest to coś, co normalnie moglibyśmy dostać w polibagu. Zresztą podobne polibagi nawet były. Może i Spiderman, może któryś z rzędu oczywiście, ale przynajmniej nie jest to zwykły Spiderman po prostu z liną, a Spiderman właśnie na takim pająku, yy, pełzaczu. Jak pełzacz? Pa czy pająki mogą w ogóle pełzacz? Hmm, pełzać? Hmm, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dowiem się już. Kiedy się dowiem? szesnastego lipca. A teraz się dowiem, czy Mysterio jest fajną figurką. Nie, no tak serio, kogo ja pytam? Jest naprawdę czadowo. Nie tylko fioletowa, wiecie, pelerynka, to to nie jest częstość. Nawet jak lubicie bawić się w kasle czy coś, to nie, nie przyda wam się taka do kasli? Pewnie tak. Bez figurki zresztą też by się chłop bronił. Jeżeli zastanawia was, kto się kryje pod tą maską, niczym Scooby-Doo chcielibyście zobaczyć, kto się ukrywa, no to proszę, szary łeb się ukrywa i tyle. No ale akurat to jest mocno, wiadomo, filmowe. W jego łapach, wiadomo, dwa zielone płomienie. He, skoro to raper, to czy to takie nawiązanie do Płomień osiem jeden?
Powiedz na osiedlu.
Na klacie oczywiście kaloryfer i figurka jest poprawna. Nie śmiałbym tutaj już śnić, by nóżki miał zadrukowane, bo w ogóle byłoby genialnie. I tak czy siak, jeżeli spojrzycie na Bricklink, to wiecie doskonale, że ceny tej figurki są zdecydowanie większe niż te dwadzieścia złotych, które kosztuje ten magazyn. Moim więc zdaniem nie ma się nad czym zastanawiać. Od wczoraj w kioskach ten magazyn jest do dostania i może tam nie być wcale długo, biorąc pod uwagę tę świetną figurką. Oczywiście top of the top figurek to raczej nie jest, jeżeli chodzi o, wiecie, stosunek ceny do jakości, albo bardziej samej ceny, po prostu do rzadkości figurki. Niemniej zdecydowanie jest to ta figurka, którą warto w tym roku nabyć, bo w samym magazynie Spider-Man myślę, że to będzie ścisła topka najlepszych. Bo nie będzie to kolejny Spider-Man, czy kolejny Venom, czy kolejna figurka, która x razy się powtarza, tak? Znaczy, chyba. Zobaczymy, co jeszcze ten rok nam pokaże, bo przecież mamy nawet nie połowę. A i wy, nie wiem, czy połowę moich filmów widzieliście, ale śmiem wątpić, bo jest ich całkiem dużo, ponad dwa tysiące. Obejrzałeś chociaż tysiąc moich filmów? Jeżeli tak, to napisz w komentarzu. Wiem, że są widzowie, którzy to zrobili, ale jest ich mało, na palcach jednej ręki być może. Dzięki, że byliście, nadróbcie i dołączcie do tej palców jednej ręki. Znaczy wtedy to już będą dwie ręki, ale wiecie, o co chodzi. Dzięki, do zobaczenia wkrótce w kolejnych filmikach. Bye!